Siemano, siemano widzano, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj ze mną jest.
Siema.
Jeszcze raz powiedz, bo nie słyszałam. Kacper. Dokładnie. No i dzisiaj budujemy sobie ostatnią prawdopodobnie część szkoły. Ostatnią.
I to naprawdę ludzie no chyba miesiącami będą oglądać.
Na szczęście ja mam nieskończoność. A wiesz, że w tamtym łuku, co ci dałam wczoraj, to on masz nieskończoność, musisz mieć tylko jedną strzałę, możesz strzelać ile chcesz?
Dobra. Nagrywamy czy nie?
No, widzowie, zostawcie subskrypcję z lajkiem. Ech, Jezus. Nagrywamy. Hej, Englisha musimy najpierw zbudować.
Angielski nie był na dole?
Nie? Nie był. Odbudowaliśmy górę po to, dlatego że Englisha nie było.
No ale no właśnie.
Ile masz tych strzał? Powiedz, ile masz strzał?
Dwa staki.
What?
Nie no, żartuję, naprawdę nie zabieram strzału.
O kurde, to brzmi. Brzmi. Słyszysz?
Co?
Słyszałeś, jak brzmi?
Brzmi?
No.
Ale tutaj...
W prawdziwym życiu.
Nie. Ja się słyszałem coś, ale... Tak, jest tylko, że nie wiadomo, ile będziemy nagrywać ten film. Dopóki internetu nie braknie.
Ja mogę sobie z telefonu udostępnić na laptopa internet, bo ja mam na telefonie nielimitowany. Ale no.
Mam przez telefon.
Co?
Ja nie mam przez telefon.
Ale ja mogę sobie.
Ja to budujemy Englisha.
Cicho, tak. Zostaję. Zostaję. Tak, widzowie, gdzie jedziecie? A dobra. Pa. Dobra. Tak, Jestem obecnie sam w domu. A dlaczego? Bo moja babcia...
Nie mówiłem.
Skąd wiedziałeś?
No, słyszałem. Pewnie wszyscy, którzy oglądają ten film, słyszeli.
Nieprawda, bo wiesz, jak ja mam mikrofon. Nie? Więc XD wiesz.
Co we mnie bijesz?
Co ty robisz? Sam sobie zbuduję.
Bo tu jest film.
Sam sobie zbuduję tego ogniska.
A ja też sam budowałam u siebie Burger Kinga.
Nieprawda, pomagałem ci.
Zbudowałeś ten czarny, czerwony na środku i pobudowałeś ściany. I tyle.
A kto wie? A kto więcej?
Potem latałeś sobie i niszczyłeś jaskinię.
Nie? Coś ci się chyba poprzewracało, wiesz dlaczego?
No. Jak ja budowałem dach, to ciebie nie było.
Ta, jak ja więcej dachu od ciebie zbudowałem.
Jak? Jak sam budowałem ten dach.
Nie?
Niebieski. Sam nawet nie wiedziałem, że jest niebieski będzie.
Ale nie niebieski, chłopie, kurde. Tylko ten szary. To ci się...
No to ten szary, no to wtedy faktycznie budowałeś. Ale potem to ja sam budowałem ten niebieski. Więc ty buduj sam Anglisza, wtedy wrócę.
Co zbuduję?
W sumie już wracam, bo budowałem sobie już. Hihi. To, a gdzie będzie ten Anglish?
Ja już buduję. Już kończę.
Tylko ciekawe, dlaczego tu są dwa drzwi. Dwie drzwi.
A co, nie mogą być?
No nie. Ja jeszcze nie widziałem szkoły, do której są dwa drzwi do jednej.
A ja widziałem.
Dobra, trzeba... Ten, co nigdy nie wiem, jak ma na imię, tym razem wiem, bo się nauczyłem. Atrament.
No piękno! Jezus Maria, po tylu latach się nauczyłeś. Niemożliwe. Niemożliwe się zdarzyło.
Ło, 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 ło.
Wow, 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 wow. Wow, wow. Ja nigdy nie widziałam szkoły, gdzie są po dwu... A, w sumie widziałam. O, do niej chodzę. How many, how many. No! No weź te stopy twoje.
Poczekaj. Nie będzie leciał mój odcinek tutaj w tle.
How many? Sam cię przesunąłem. Własnoręcznie. Dobra, English zrobione.
Teraz dawaj geografię.
Geografię? Grafię?
Geografia będzie. Tak, geografia.
Nie, to jest biologia XD. Się wydawało, że...
Geografia. Biologia jest na dole przecież.
Wiem, bo mi się pomyliło.
Już wracam za chwilę. Tylko muszę to jest ten, tu.
Kto cię pytał, czy wracasz?
Widzę, że machasz tymi drzwiami. Dobra, jest.
<laughs> Patrz, ty, ja tu tak stoję, pukam w drzwi, obracam się, a... <laughs> I tak, cisza i... <laughs> Patrz, tak to było, tak to wyglądało. Ja se stukam w drzwi, ty dostajesz, patrzę się, cisza, cisza. I dalej pukamy.
Na ile jest to? 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ja jeszcze robimy tą samą akcję.
Czyli tu musi być na 7, czyli raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli dwa. Uuu, ale będzie superancki korytarz normalnie.
Po co ci korytarz?
Ale ty zrobisz za duży ten angielski chyba. Czekaj. Wait a
Chyba za mały.
Nie, chłopie, nie zmieści nam się, jak będą takie. Takie muszą być. O, malutki taki wiesz.
Ale Englisha nam tylko brakowało i tyle, kurde.
Ale polska szkoła, nie amerykańska, więc tu musi być syf, syfiarski, tu musi być to.
A no w sumie tak. Albo pająki daj, kurde, i będzie.
Jasne, tu nie może być sprawiedliwości.
Nie tak jak w Ameryce, czy nie wiem, w Korei, w Japonii. Tylko tu.
Chłopie, wiesz, jak w Japonii mają taki fajny dzwonek, a u nas dzwonek na lekcji, bo w Japonii jest taki a u nas jest taki
Wiem. <laughs> Albo kiedy nie ma dzwonka, bo my nie mamy w szkole dzwonka,
no tak. To wtedy nauczyciele wyznaczają o 13:05 czy o 13:30.
to jest 5, 3, 2, 1. Co?
To wtedy sobie nauczyciele wyznaczają. Przerwa jest o 13:05, ale że za to, że nie ma dzwonka, jest o 13:30.
No. Można tak powiedzieć, ale my nigdy lekcji nie mieliśmy do 13:10, więc ktoś ci się pomyliło.
Jak w pierwszej klasie się chodzi do 15, potem się dopiero chodzi.
Ha, no tak w sumie.
I geografię się pisze przez W czy przez A?
Zacięło mi się.
Przez P.
Chyba przez F. Nie wiem.
Czekaj. Tego. Geogra. Przez P.
Kurde.
Dobrze. Pyk. Będą mieć geografię, ale fajnie, to jest mój ulubiony.
I co się stało z angielskim?
Angielski nie ma mimo <laughs> dzieci z polskiej szkole już wyparzyli dawno. Jak pokazywali, tak, z Anglii, Polish Colt.
Bro.
I jest taka tego, gość na krześle tego, wali się w ścianę, wtedy jest takie cięcie, aż tu nagle taki typ, który rozwala całą tablicę. Potem jak ta tablica spada, jest cięcie i jest jak tańczą breakdance'a na środku sali.
<laughs>
Hej, bubi, bubi, tam, tam. <laughs>
Edage dyge. Albo wiesz co? Edage dyge dage da o. Like me berries and
A popatrz, tutaj jest lekcja świateł.
o.
Lekcja świateł.
Geografia, dobrze.
Nie skapnął się nawet, co tu jest.
Kurde. Patrz, jeszcze raz. Uuu! Kurde. Ale ja nie wciskałem tego spacji.
Aż mam czkawkę.
Ja nie wiedziałem, że tak się da. Ja nie latam. Teraz latam. Teraz włączyłem latanie i
No. Ale jak dasz na...
Na 3.
3, to coś. A jak dasz na 2... A jak dasz na 2, to dalej masz wtedy.
Nie da się.
Nie da się.
No ty debilu!
O.
Co?
Musisz mnie potem przestraszyć, bo mam czkawkę.
Tu, tu, tu! To cię nie przestraszyło?
Nie.
Szkoda.
O.
O, luck me berries along window. Jezus Maria, spać mi się chce.
Ej, typowa polska szkoła. Popatrz, angielskiego uczą się 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 dzieci uczy się angielskiego, a geografii się uczy 4 dzieci.
Nie rozumiem. A dobra.
I będzie tak.
Widzowie!
Aha, może jest tak. Adam A, Adam B, Adam C, Adam D.
Widzowie!
I ty. D.
Widzowie! Ły! Macie zdrówko i osi. Zdrówko.
A mogła ci się taka ławka trafić, że na której stoisz. No papa, stoisz tu. Taką i stoisz przez lekcję. Wiesz, co widzowie? A, czyli jednak będzie, to jest przedostatni odcinek. Przedostatni odcinek to był. Kończymy na tym. Trzymajcie się. No i...
No i pa. Tylko muszę wyłączyć to nagrywanie. Pa!